Dzień dobry, witam na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dzisiaj mam Wam do przekazania niestety smutną wiadomość, której treści pewnie niektórzy z Was już się domyślają. Mianowicie jakiś czas temu, to był piątek, przyszedł Krzysiek do, do muzeum i powiedział, że jest to jego ostatni dzień pracy. Ta jego decyzja była nieodwracalna, nic z tym nie dało się zrobić. Osobiście dla mnie to jest duża strata, ponieważ no, lubię Krzyśka. Służbowo również pozostaje po nim wyrwa, bo nie ma co ukrywać, że był jednym z filarów tego kanału na YouTubie. Bardzo go lubiliście, no a teraz go nie będzie. Na warsztacie został nieskończony projekt. Teraz ktoś ten projekt musi dociągnąć do, do końca. Tą osobą jest minister Leszek. On na razie to tak bez sympatii w tym kierunku, ale na pewno się przekona. No i tak to w tej chwili wygląda. Ale chciałbym też, żebyście dobrze to wszystko zrozumieli, bo też niektórzy z Was mieli wpływ na Krzyśka decyzję. Ja tutaj może odniosę się do mojej prywatnej sytuacji, bo gdy, trudno w to uwierzyć, ale jedenaście lat temu rozpoczynałem pracę w T V N Turbo, to była moja pierwsza praca w mediach. Jedną z pierwszych takich porad, jakie otrzymałem, była porada, abym przynajmniej w tej pierwszej fazie absolutnie nie czytał komentarzy w internecie na swój temat, ponieważ jeżeli trafią one w mój czuły punkt, a przecież każdy z nas taki czuły punkt oczywiście ma, no to wtedy ja już przed kamerą nie będę Kamilem, tylko ja przed kamerą będę Kamilem uciekającym od możliwej krytyki, od możliwego hejtu. A to nie jest zbyt dobra postawa. I teraz, moi drodzy, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Krytyka oczywiście jest potrzebna, jest bardzo ważna. Krytyka w mojej opinii jest o wiele ważniejsza niż pochlebstwa, ponieważ z pochwał absolutnie nic nie wynika. To dzięki krytyce możemy być lepszymi ludźmi. Natomiast każdą, nawet najbardziej słuszną, surową taką krytykę można poczynić w kulturalny sposób. To naprawdę nie jest tak, że jeżeli ktoś coś zrobił w moim mniemaniu źle, to ja od razu otrzymuję prawo do tego, aby w komentarzach go obrażać. To, to absolutnie tak nie wygląda. No i teraz poziom niektórych komentarzy na temat Krzyśka był absolutnie przez niego nie do zaakceptowania. I chciałbym, żebyście wiedzieli, że wszystkie komentarze, które pojawiają się na tym kanale, są przez nas czytane. Również te najbardziej wulgarne, również te najbardziej nasączone hejtem. Bądźmy po prostu dla siebie mili. Pamiętajmy, że mm, te Ten upust emocji, który, jak mi się wydaje, jest podstawą do hejtu, on nie kończy się wtedy, kiedy naciskacie przycisk Enter, tylko on dla nas wtedy dopiero się zaczyna, bo te słowa trafiają do naszych głów i naprawdę mogą stworzyć tam niezły bałagan, czego konsekwencją między innymi może być zwolnienie się z pracy. Krzysiu, jeżeli oglądasz ten odcinek, mam nadzieję, że tak, to ja mam ogromną przyjemność serdecznie z tego miejsca Cię pozdrowić. Oczywiście drzwi muzeum są dla Ciebie cały czas otwarte. Bardzo chciałem podziękować. Zrobiłem to oczywiście osobiście, robię teraz to za pośrednictwem internetu. Bardzo Ci dziękuję za, no, za pracę wspólną. To, to, to bardzo fajne, miłe, sympatyczne doświadczenie. Leszek sobie z tą cetrą chyba poradzi, tak mi się wydaje. A teraz, mój drogi i drodzy Państwo, pozwólcie, że wstawię tutaj pozdrowienia wszystkich pracowników, których tego dnia udało mi się znaleźć w muzeum. Krzysiu, pozdrawiam. Widzowie, pozdrawiam. Pamiętajmy, że bądźmy dla siebie mili. Piszmy takie komentarze, jakie bylibyśmy w stanie zacytować osobie, którą komentujemy prosto w twarz. Zapraszam Was na dalszą część odcinka. Krzysiek, jeszcze raz pozdrawiam.
Krzysiu, serdecznie Cię pozdrawiamy, dużo zdrówka życzymy, czekamy tu na Ciebie, wracaj do nas.
Krzysiu, pozdrawiamy.
Krzysiu, pozdrawiamy.
Krzysiu, pozdrawiam Cię, tu Grażynka.
Krzysiu, wszystkiego dobrego, pozdrawia cię cała załoga yy, z Weny mechaników. Hej, wszystkiego dobrego. I od czasu do czasu wpadnij. Zawsze ze sobą my coś mamy.
Tak, nie będziemy pytać o, nie będziemy pytać o setrę, Krzychu.
No. Nie musisz wozić, nie musisz wozić. Tak, nie będziemy cię pytać o seter, ale mamy fajny autobus, byś go przetestował.
Krzysiu, pozdrawiamy, wpadaj, kurczę, do muzeum, bo tęsknimy za tobą, mógłbyś wpaść na chwilę, kurde, coś pogadamy. Jest nowy autobus, tak. Karnęlibyśmy rundkę na rondo. Yy, co? No wie, które rondo.
Wszystko.
Nieraz tam jeździł, o.
Wpadnij ponudzić konia trochę.
Są tu, kurde, sprzęty, którymi... Tak. <laughs> No tak, no. Wpadaj i tyle, no.
Dzień dobry widzowie, witam serdecznie na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Za chwileczkę zobaczycie taki materiał, jaki nagrałem telefonem miesiąc wcześniej, jak jechałem do Niemiec, żeby kupić autobus. Dlaczego go kupiłem? Dlatego, że robię w tym autobusie kino takie specjalnie. On ma proste szyby, fajny układ siedzeń. To wam to zaraz jeszcze pokażę. Dobry, dzień dobry, witam serdecznie na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Chłopacy pracują na warsztacie, Heniu zarządza muzeum. W tej chwili Kamilek do mnie mówi, a jak będziesz w Niemczech kupował autobus, to nagraj parę minut do odcinka. No to jestem. Już przełączam kamerę, już wam pokazuję. Słuchajcie, jesteśmy w Niemczech, dziewiątka przed Norymbergią. Nie pamiętam, jak ta miejscowość się nazywa, ale pan ma tutaj dużo zabytkowych autobusów, które są wszystkie na sprzedaż. Są tutaj karteczki, ale nie ma cen, więc ciężko będzie wam powiedzieć, ile one kosztują. Tutaj na przykład taki showroom, można sobie wejść, to jakaś dyskoteka była tutaj. Autobusy różnego rodzaju. Tam mamy z tyłu autobusik, który jest barem, restauracją z taką przyczepą. O, autobusy angielskie, które są takie, powiedzmy, można z turystami pojeździć, na górze siedzą. No, także Kamil prosił, żeby coś nagrać, no to nagram. Tutaj mamy na przykład Setrę z osiemdziesiątego pierwszego roku, która jest tam z przyczepą. dwadzieścia metrów długości ma cały zestaw. W środku na górze jest restauracja, bar z napojami i z jedzonkiem. Idziemy dalej, zaraz znajdziemy nasz autobus. A to jest chyba Neoplan taki czteroosiowy. O kurde, jaki długi. Neoplan czteroosiowy. No i kolejne autobusy, a tu są już takie bardziej zabytkowe. Tutaj mamy autobus Setrę, taką króciutką, też ciekawą. No, Neoplan, ale on chyba kosztuje, z tego co pamiętam, sto trzydzieści tysięcy euro, więc jest bardzo drogi. Fajna Setra kolejna, S sto pięćdziesiąt. Także jak ktoś będzie chciał sobie tu podjechać, sobie coś kupić, to dawajcie znać. Duży wybór siedzeń jest, ale takich od nowszych autobusów, więc do naszej Setry nie, nie spasują. No i tu Kässbohrer, czyli jakaś Setra. Też piękna, duża. Ale ile to może kosztować, nie mam pojęcia. My mamy swoją Setrę, więc na razie takich rzeczy nie kupujemy. O, czekaj, czekaj, jaki tu jest autobus? To jest Wohnmobil, czyli to jest e, z mieszkaniem. No to ciekawy jestem, może uda nam się wejść tam do środka. Tak nagrywam jednym ciągiem, bo pan nas tutaj przywiózł, trochę się śpieszy, no to ja mówię, dobra, dobra, to ja tylko sobie nagram, mówię, że mamy kanał YouTube'owy, jak wrócę bez filmu, to mnie, to mnie Kamilek opieprzy. O, otworzyłem. No dobra, zobaczymy, co tu jest. No dobra, ciemno, więc... Aha, tu łóżeczka. Kolejny taki bar, restauracja. Sofy, tam jest bar, tu jest kuchnia. Słuchajcie, ale dużo różnych modeli tych autobusów zabudowali. Są też na przykład takie autobusy z mieszkaniami. A może te siedzenia do Setry?
Zaraz pana podpytam. Ja potrzebuję dwadzieścia cztery siedzenia. No to go podpytam zaraz. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, szukamy naszego autobusu. On się śpieszy, bo jest godzina dwunasta i on mówi, że na jakiś tam się umówił z kimś na jakiś obiad. No, zwei Minuten. No, luzak jest taki. No dobra, szukamy naszego autobusu. Nasz autobus jest tutaj gdzieś z tyłu. To jest Bedford z sześćdziesiątego drugiego roku. A, wam zaraz wytłumaczę, dlaczego ja go kupuję. Przede wszystkim jest tani. Po drugie to do koncepcji, nasza koncepcja, o tutaj jest nasz autobus. Zobaczcie, jaki piękny. A już tłumaczę, dlaczego go kupuję. No to jak powiedziałem, na pewno jest tani. E, jeszcze będziemy negocjować, zobaczymy. Jest wystawiony za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset euro. Jego długość to jest siedem siedemdziesiąt. I teraz tak, mi chodziło o proste szyby. Tutaj proste szyby. On jest taki po remoncie, jest jeżdżący, ale chodziło mi o te proste szyby, dlatego że chcę kino zrobić w środku w tym autobusie. Wejdziemy do środka. Wejdziemy do środka. Drzwi przesuwane. Drzwi przesuwane. W środku no coś pięknego, ta tapicerka, te siedzenia. O, wygląda tak. Ludzie sobie siedzą po tej stronie i mogą siedzieć tutaj. Policzymy, ile tu jest osób. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. dwadzieścia na dwadzieścia osób jest ten autobus. I o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że tutaj są takie proste szyby, bo chcemy na zewnątrz dać projektory i chcemy tutaj puszczać bajkę. Mi chodzi o to, że ten autobus, ludzie jak tutaj usiądą, ten autobus będzie, jak to się mówi, startował z Oławy i będzie sobie jechał do Zabardowic na naszą pierwszą wioskę i będziemy pokazywali tutaj całe rolnictwo, na czym polega, polegają wykopki, e, opisane wszystkie maszyny, opowiemy o maszynach, czyli o polskich traktorach, oczywiście o kombajnie Vistula i Bizonie. No a tutaj te szyby też są takie prościutkie, no i tutaj ci, co ludzie będą siedzieli, to też po prostu będzie tutaj leciał film, jak to się mówi, jakby ten autobus po prostu jechał. Może nam się uda też takie efekty zrobić, że on się będzie ruszał, jakaś dziura, coś podskoczymy. No, także ciekawie. O, usiądę sobie tutaj. No i wyobraźcie sobie, że przyjdą tutaj odwiedzający, usiądą sobie w autobusie i będą tam na przedniej szybie oglądać film, jakby, i będą się czuli, jakby jechali na taką polską wieś. No i tam będziemy pokazywali wszystko po kolei. No tak jak powiedziałem, wykopki, polskie maszyny. To będzie taki film animowany, żeby też zaciekawić e, dzieciaków. No, autobus jeż-, jest jeżdżący, w tej chwili ma rozładowaną baterię, więc nie będę już tu pana męczył. On służył do wożenia do ślubu. Tutaj są jakieś kwiatki, nie kwiatki, więc po prostu ślub sobie jechał. Tutaj mamy z tyłu na tylnej szybie gołąbki przyklejone, więc to będziemy musieli zerwać. Tu jest jakiś barek.
Na jakiś pewnie alkohol. No i pewnie jakaś fajna muzyczka tutaj jest, także później w dalszej części filmu, jak już pójdziemy do biura, może uda mi się nagrać negocjacje, ile tutaj się obniży cenę. Mam nadzieję, że, że się uda nam obniżyć. No zobaczcie, jak to wygląda z zewnątrz. Ja tam jakiś swojego czasu pytałem o firmy transportowe, więc się odezwała chyba firma Automatunin. To spróbujemy im zlecić przywiezienie tego, tego autobusu. O, tak wygląda tył. No jest naprawdę ciekawy. Myślę, że w naszym muzeum będzie fajne miejsce, tym bardziej, że my na nowej hali planujemy właśnie ekspozycję autobusów, ciężarówek, maszyn parowych. A ten autobus naprawdę jest taki sympatyczny i najlepsze jest to, że jest po prostu zrobiony, palący, jeżdżący i chcielibyśmy po prostu go tylko postawić. No, także pozdrawiam i dalej yy, zapraszam do dalszej części filmu. Mam nadzieję, że Kamilowi się spodoba wstawka do któregoś z odcinków. Pozdro. No, to jest ta firma z tymi autobusami. Wie viel haben Stück zu verkaufen?
dreihundert, dreihundert,
trzysta, trzysta sztuk mają.
zwischen dreihundert und vierhundert.
trzysta, czterysta sztuk mają na sprzedaż autobusów, więc nazywa się firma O M R. Jakby ktoś chciał skorzystać, dużo używanych, widzę z Flixbusa też. Także jakby ktoś chciał skorzystać, to, to tutaj. No i te zabytkowe to, to też pytajcie po prostu tutaj. Tutaj jest biuro, możecie napisać maila, oni wam wszystko odpiszą. No dobra, idziemy teraz do środka, do biura. Zobaczymy, zobaczymy ile da rady wytargować. Pozdro. A teraz minął miesiąc, przyjechał dzisiaj autobus, mamy dokumenty. Dziękujemy przy okazji naszym znajomym Automatunin, którzy nam go przywieźli na niskopodwoziówce. Pójdźmy, zobaczymy, dzisiaj go rozładowali, Kamil, sprawdzimy, czy on pali, jeździ, jak on wygląda w środku. Nagramy. Ja trochę tutaj patrzę w te dokumenty, bo to powiem wam szczerze, trochę nietypowy ten, ten autobus, więc, więc sam jestem ciekawy. Okazuje się, że on jest w ogóle benzyna, silnik benzynowy. Ja jak byłem w Niemczech, to ten, zresztą widzieliście, widzieliście, że facetowi się strasznie śpieszyło. Mówi, dwie minuty oglądamy i uciekamy, bo jemu się śpieszy. No trochę tak dziwnie. No i co? No i ważna sytuacja, że jest w benzynie sześciocylindrowy. Nie wiem, czy to dobrze. Może byłby lepszy dieselek, ale... A zobacz przebiegi, Kamil. Bo wiesz, że ja lubię przebiegi, tak?
Mhm.
Od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dziewiętnastego zrobił dziesięć tysięcy kilometrów. W ogóle samochód jeździł w firmie, która zajmuje się mm, ślubami. Wozili gości w tym autobusie. W ogóle tam są takie zrobione uchwyty na kieliszki. Ty, to może weźmiemy tu od Henia jakiś kieliszek, co? Wcześniejszym to, co nagrałem telefonem, było coś takiego, że idziemy się teraz targować. E, no to powiem wam, że udało mi się wytargować trzy i pół tysiąca euro za ten samochód. Także to też tak fajnie.
No i tam pracuje Polka też. Także jakbyście chcieli po prostu pojechać sobie, coś tam kupić, bo tych autobusów tam mają kilkadziesiąt klasycznych na sprzedaż. No dobra, słuchaj, zostawiamy dokumenty, niedługo rejestrujemy, bo w ogóle ten autobus jest do nowej wystawy w naszym muzeum, bo wiecie, że powiększamy, ale powiem wam dokładnie, co w nim będzie. Chodźcie. Otrząsłeś się po tych komentarzach z kabaretu Królowie Żyta?
Nie było lekko, ale się otrząsłem.
Ale fajnie, ludzie oglądają, maluszek robi tutaj, jak to się mówi, za duże zainteresowanie, także bardzo fajnie. Ty patrz pod nogi, bo się przewrócisz. A Leszek na, u lekarza dzisiaj jest.
Co się stało?
Nie. A jakieś wyniki robi. Cześć młody. Dzień dobry wszystkim. O, jaka polerka w Audi. Ty, Audi będzie jak nowa, kurde. Super. Pamiętacie, u nas za muzeum mieliśmy trochę takich aut, które stały długo. Ten samochód mam piętnaście lat. Cały czas stał na hali, nieruszany. Ostatnio włożyliśmy akumulator, pyk, od razu odpalił, także, e, także fajna sprawa. Polerujesz, nie? Co z nim zrobić, Kamil? Jakiś plan? Gdzieś w jakąś trasę do Afryki pojechać?
No, ja bardzo chętnie.
No, widzowie, to po, podpowiedzcie na przykład. Mi się w ogóle marzy, żeby... Mamy też taki, tam takiego Forda Mavericka też. Ja go kupiłem kiedyś za, no nie pamiętam, jakieś nieduże pieniądze i ileś też piętnaście lat temu on tak stoi, stoi i mi się marzy, żeby po prostu pojechać gdzieś do Afryki, e, przekazać e, kluczyki, samochód komuś tam potrzebującemu, może jakiejś fundacji, może jakiejś takiej, e, nie wiem, czy jakiejś szkole, czy osobom, które potrzebują na przykład, nie wiem, dla dzieciaków wykorzystywać ten samochód, czy no może to Audi A osiem raczej nie, bo ale ten taki Maverick to jest taki, wiesz, no praktyczny samochód, także będą mogli wykorzystywać.
Może akurat nie A osiem, nie, ale...
A tym A osiem, no też może jakąś trasę. Co, Kamil? Gdzieś polecieć.
No widzowie, dajcie w komentarzu znać. I faktycznie.
Manualek, mały przebieg, dwa osiem benzynka, sześć cylinderków. Paliłeś go?
Mm, poza kamerą tak.
Dawaj, pal. Tylko na luzie, żeby był. Ty prawko już masz?
Nie?
Jest na luzie, no teraz możesz palić. Patrz, jak fajnie chodzi, równiutko.
Mm, naprawdę.
piętnaście lat stał, ale Kamil, on ma przejechane w teraz dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące. Dużo? Ja nigdy tego nie miałem z takim przebiegiem. Dobra, możesz zgasić, fajnie chodzi, ale zobacz, Na co się zawsze patrzyło, jak kupowałeś samochody? Zawsze patrzyłeś na książkę serwisową, nie?
Tu będzie serwis heft.
Zobacz. Masz dziesięć, patrz, dziesięć tysięcy, szesnaście, trzydzieści,
dziesięć, trzydzieści. Co piętnaście pi razy oko.
trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt, sto jeden. Zobacz, jak ktoś pilnował, nie?
Mm.
sto czternaście, sto trzydzieści osiem, sto pięćdziesiąt trzy. Tutaj przeholował. No dwadzieścia, dwadzieścia cztery tysiące zrobił. Oj, Helmut. sto siedemdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt trzy, dwieście trzy. Co myślisz?
No myślę, że zobacz, dwieście osiemdziesiąt tysięcy, silnik benzynowy, no i hula.
Masz dwieście cztery, dwieście trzynaście, dwieście dwadzieścia cztery, ale zobacz, jak on fajnie odpalił, kurde, nie? Nie przeszkadzamy, bo my idziemy do autobusu. Dobra, mamy autobus. Dawid, ty już go sprzątasz, czyścisz. A, widzisz, jest ceremonie. To jest, widzę, taka firma. Ceremonie L P P B E. Kurde, ten przebieg taki ciekawy. Znaczy wiesz, on może pewnie licznik się przekręcił z dwa, trzy razy, bo to wiadomo, jak to w autobusie.
No ale chodzi całkiem fajnie.
Ale od dwa tysiące dziesiątego, od dwa tysiące dziesiątego yy, przejechał dziesięć tysięcy kilometrów. Według książki tam, którą, którą mamy, malutko.
To malutko.
My musimy te wszystkie naklejki zerwać.
Malutko. Mhm.
Ja myślę, że tu przykleimy Muzeum Motoryzacji, Wena w Oławie, kino. Dlaczego taki samochód ja kupiłem? Dlaczego wybrałem? Dlatego, że ma bardzo proste szyby. Jak spojrzymy, a co, zaraz się przejedziemy? Czy myjesz go teraz?
Wiesz co, możemy się przejechać też.
I to jest do takiego mojego projektu, a mój projekt będzie polegał na tym, że na nowej ekspozycji będziemy mieli wiele różnych ciekawych nowych rzeczy, symulatory i kino. I tutaj chcę zrobić kino dla dzieci. Polega na tym, że przychodzą dzieciaki, tutaj rzutniki, nie wiem, trzy albo cztery rzutniki, zobaczymy, to już mamy też kolegę, który nam to robi. Rzutniki, tu już specjalną folią się taką okleja, rzutniki rzucają film i od środka wszyscy, którzy usiądą, będą się czuli, jakby jecha-, jechali tym samym autobusem. W tym autobusie będzie cała historia. Ten autobus tak naprawdę, film będzie animowany, polegał na tym, że startujemy z Oławy, spod naszego muzeum, jedziemy do, do wioski pod Oławę, nazywa się wioska Zabardowice. Pozdrawiamy Zabardowice i w Zabardowicach pokażemy całe rolnictwo, czyli pojedziemy na pole tym autobusem, pokażemy, na czym polega kombajn, na czym polega praca kombajnu, polskie kombajny wymienimy, pokażemy, traktory, Ursusy, jak wyglądają wykopki, więc chodzi o to, żeby tym dzieciakom pokazać takie życie w tamtych czasach, jak wyglądało. No widzowie, ja z rodzicami jeździłem właśnie do Zabardowic, do pana Ryśka Turowskiego, to przyjaciel mojego taty, niestety już nie żyje. No i jeździliśmy do niego na wykopki rodzinnie, zawsze, zawsze gdzieś tam e, się cała rodzina, czy tam znajomi się zbierali, jechaliśmy. Pan Rysiek miał powiedzmy pół hektara Takiego pola dla znajomych, każdy przyjeżdżał z workami, my tą syrenką, z tatem i z mamą pojechaliśmy, żeby, żeby zebrać ziemniaki, żeby, żeby każdy miał na rok czasu, bo kiedyś to ziemniaki kupowało do piwnicy sześć worków i to się miało na cały, na cały rok. No a teraz was zapraszam, już nie zanudzam, zapraszam was na przejażdżkę. Zobaczcie, plusem jest to ogromnym, że kierownica jest z lewej strony, angielski, angielski autobus i kierownica... A, kieliszka nie wzięliśmy. Masz tu jakiś kieliszek? A tutaj na warsztacie mamy...
Ale ja idę sprawdzę.
Macie kieliszki na warsztacie? <laughs> Ale nie, taki ze, stop, ze stópką, bo ja się zastanawiałem, po co są te...
To ja idę szukać.
Ty, yy, Dawidek, a jak nie, to przyniesiesz z baru takie kieliszki, co nie?
No, jestem.
I przynieś jakiś może ten, orężadę, napijemy, przetestujemy od razu.
Czerwoną.
Czerwoną orężadę i trzy kieliszeczki takie z baru.
Z baru. Zaraz wracam.
Bo to widzisz, to są takie miejsca, no bo to ślub, widzisz, Kamil, tu masz kwiatki. Ciekawy jestem, kto ostatni, jakie wesele, czyje wesele jechało ostatnio w tym, w tym autobusie w Belgii. I czy szczęśliwy Belg? Jak myślisz? Może jak zobaczy na naszym kanale ten autobus, może będzie przeklinał. To wszystko. Słuchajcie, siedzenia są fajnie ustawione, bo teraz tak, mamy tutaj ławeczki po tej stronie i teraz tak, zobaczcie, na tamtej stronie, na tamtych szybach będzie leciał też film, tak? No, drzewa będą przyjeżdżały. No te dzieciaki będą miały na przykład, oni jak tutaj wejdą, to oni tu usiądą, będą się czuli, jakby jechali autobusem. Dodatkowo robimy takie siłowniki, że wiesz, jakaś będzie na przykład hopka, albo dziura, albo kostka, bo do Zabartowic jest taka kostka betonowa, więc będzie, wiesz, może nas tam trochę, granitowa, przepraszam, może nas tak troszeczkę bujało.
Jestem, jestem. Takie kieliszeczki tutaj z baru dostałem. I po oranżatce. Co, próbujemy, czy wchodzą?
Oczywiście. Kamilku, to teraz postaw tu aparat, a my sobie we trójkę tu siadamy.
No dobra.
Ty, ale zobaczcie, jest mróz, bo ja dzisiaj minus sześć stopni było, jest mróz, ale przez to słoneczko jest tak ciepło, w ogóle nie ma wiatru. Mi się ten mróz podoba w tej zimie. To co panowie, zdrowie za nowy zakup, za nowe pomysły w muzeum.
Zdrowie.
Myślę, że widzom się podoba, co u nas się dzieje cały czas. Wielokrotnie mówiłem, że to jest dzięki właśnie odwiedzającym, bo nie spodziewaliśmy się frekwencji i tak naprawdę ci ludzie, którzy przychodzą, się uśmiechają do nas, gadają z nami, rozmawiają, spowodowali, że dostaliśmy takiego powera na pomysły nowe, na rozwój muzeum i się na pewno nie zatrzymamy. Pozdrawiam.
I niech tak będzie.
Są pomysły naprawdę i, i to, że, to, że przychodzicie, jest nam po prostu łatwiej. No. I nie ukrywam, że też, też gdzieś tam te nowe eksponaty, no to są już powiedzmy też częściowo już pokrywane dzięki wam. To co, palimy, jedziemy.
No chyba tak.
I zobacz, i tu się nic nie stanie.
Dawno bąbelków nie piłem.
<laughs> A ten z YouTube'a cię nie wyrzucą? Bo pomyślą, że to jest jakieś procentowe.
Nie, nie, no skąd?
Nie no, ale było zalakowane, otwarte, wszystko.
Nie, nie ma żadnego problemu.
To co, przewieziemy cię teraz, co?
Mhm. O, ja wracam za kamerę i przejedźmy się.
Dobra, Dawidku, trzymaj tylko to.
Jasne.
To, a to wiesz co, odwieziemy? Odwieziemy, <laughs> odwieziemy szklanki pod bar.
Odwieziemy tak.
Słuchaj, mi naprawdę jest tak cieplutko, ja się rozbieram, bo to nagrzany jest, nagrzany jest od słońca cały, cały autobusik. Mogę ja kierować? Bo ja mam uprawnienia.
To ja tylko prąd włączę.
A, dobra, dobra.
Włączony. Prąd włączę, uwaga.
O, ale tu widoczność, taka szyba, szyba na wprost.
Dobra. Prąd włączony.
Tutaj te słupki. To wszystko kształtownik prostokątny, trzydzieści na, na pięćdziesiąt. Bez jaja. Wszystko taki kąt, kąt prosty. Dobra, palimy. To jest benzynka. A może otworzymy silniczek, żebyście zobaczyli, jak on tutaj wygląda. O, będziemy od razu, będziemy od razu widzieli jego pracę, co? O, ale równiutko pracuje, co? O, ale ładnie pracuje, równiutko. I teraz ma pięćdziesiąt trzy tysiące przejechane. To w ogóle cichy jest. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy światła. A, dobra, włączone. Tutaj mamy kierunkowskazy. Klaksonik tutaj. Radyjko. Radyjko jest nowoczesne włączone, bo jest e, pewnie na, na śluby to muza musi być. Głośniki są w dachu, więc pewnie fajnie gra. Ale on przyjemnie jedzie. Skórzana kierownica obszyta. A może kogoś, kogoś do ślubu zawieziemy?
To się hajta najszybciej.
Pędzel! Ręczny spuszczony, ale jakieś koło trzyma, wiesz? Dawid.
No trzeba będzie może przejrzeć.
Kurde, dobrze, na siłownię chodzę. Jakieś koło trzyma lekko hamulec.
Będziemy musieli przejrzeć.
Szanowną wycieczkę. Jesteśmy, jesteśmy pod muzeum. Zapraszam do wejścia głównego.
Ja, ja bardzo dziękuję i do orężarki odnieść, ale powiem, że bardzo komfortowa przejażdżka, naprawdę.
Ale ładnie chodzi.
W ogóle nie bujało nic, super. I kieliszki całe.
Wiesz co, jedyny minus tego autobusu, że nie ma wyjścia od kierowcy. Nie ma wyjścia od kierowcy. I teraz tak, kierowca musi tak stanąć. No i co? I tak musi wyjść. Więc powiem wam szczerze, no, ale to. Kamil, mi się podoba. Jak, jak widzisz to?
Bardzo, bardzo.
O, <laughs> impreza była.
Imprezowa wycieczka, fajnie.
Oponki zdrowe. No tak dbali tak o niego, nie? Dbali tak, wiesz, jak do ślubu wozili, to nie mogli jakimś złomem czy gratem, bo to jest jednak odpowiedzialność, tak? Zerwiemy naklejeczki. Kurde, ja z tymi naklejkami, co ja się nazrywałem i co się nakleiłem. Ale widać, że jest folia samochodowa, bo się tak fajnie rozciąga. Dobra, to na spokojnie będziemy zrywać. Nie, Dawid?
Oczywiście.
Może praktykant jakiś będzie się nudził.
Dokładnie. Po, poczyści się to, żeby nie było.
Benzynką ekstrakcyjną później, wiesz, żeby, żeby klej zmyć.
Klej zszedł.
Ładnie się prezentuje.
Bardzo ładnie. Cichutko, ładniutko chodzi, równiutko, super.
No.
Dziękuję Wam za zobaczenie całego odcinka. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z materiałami Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Do zobaczenia we wtorki, czwartki i soboty punktualnie o siedemnastej.